Dzisiaj, ludziska, mam dla was coś naprawdę intrygującego. Spójrzcie na ten boksik. Wydaje się dość niepozorny, jest nawet mniejszy od mojej głowy, ale to, co zawiera w środku, jest naprawdę niesamowite. I dlatego dzisiaj będziemy sobie odkrywać tajemnicę tego niepozornego boksa, bo poza tym, że widzimy tutaj te trzy promeczki, kryje się w nim dużo, dużo więcej i samych promeczek, i jest tu naprawdę masa boosterków. Dlatego ten produkt już od pierwszego wejrzenia mnie zaciekawił i dlatego dzisiaj go otwieramy. Zobaczmy, jakie tajemnice kryje w sobie. Jak możecie tutaj zobaczyć, na opakowaniu jest informacja, że znajduje się w nim aż siedem promek, a widzimy tylko trzy. Dlatego naprawdę jestem ciekaw. Mam nadzieję, że tak naprawdę jakąś ukrytą promką jest może jeszcze jakiś jeden legendarny Pokemon. To byłoby naprawdę epickie. I dodatkowo jest to chyba pierwszy raz, ojeju, ten box jest naprawdę trudny do otworzenia, kiedy widzę tak małego Premium Collection Boxa. Oczywiście, jak wiecie, te Premium Collection Boxy są to te większe i lepsze, droższe boxy. O, ale to jest ciężkie. Zawsze one były naprawdę duże. My na kanale otworzyliśmy już masę Premium Collection Boxów i każde były ogromne. To jest pierwszy tak mały box, który jest tak naprawdę wielkości jakiegoś E X Boxa czy V-Boxa. Otwórzmy. Promki zostawimy na chwilę na bok. Zobaczymy, co oczywiście tam się kryje. Może kryją się pod tą jumbo kartą, ale oczywiście tradycji musi stanąć się zadość. I muszę wam tutaj pokazać naszą piękną jumbo kartę, ale wygląda naprawdę pięknie. Kolejna karta jumbo do mojej kolekcji. Mam tutaj swój album z jumbo kartami, odstawiam ją do niego. Ale na razie może być tutaj, w tle. Możemy sobie zobaczyć, ile, znaczy wiem, ile mamy boosterów, ale przede wszystkim jakich boosterów, bo jest tu ich naprawdę dużo. To jest jedenaście boosterów. W tym boksie jest więcej boosterów niż w E T B-ku. No to się rzadko nie zdarza, jeśli chodzi o boksy. I zaczynamy od Paradox Rifta. Kolejne Paradox Rifty, Obsidian Flames, jeszcze jeden Obsidian Flames, jeszcze jeden Obsidian Flames. To są cztery Obsidiany, dwa Scarlet, trzy Scarlet i Violet, czyli jest skipnięty Paldean Evolve. To nawet lepiej, bo akurat słabo mi dropił, więc jest większa szansa na dobry dropek. I teraz, co jest tutaj? Poza naszymi promkami, które widzieliśmy. O! Udało się. O! O kurde, o kurde, o kurde. Nie gadajcie. Kojarzycie te karty? Wiecie, co to jest? No tak, ej, ja jestem, jaki ja jestem niemądry. Przecież te karty, które tutaj są, są to karty, które były w klasyku. Pokemon Classic, ten, który otwieraliśmy na kanale, ten niesamowity box, tak samo te promki, te karty. Jest!
Drops in the Ocean to są karty, które znajdowały się w klasyku, a które zostały jeszcze dodane do tego boksa, żebyśmy mogli je mieć. Oczywiście te karty nie są grywalne, tak samo jak niegrywalne są te tutaj karcioszki, które się znajdują, mają specjalne oznaczenie. Jeszcze spójrzcie na to holo. Czyli nawet nie kupując klasyka można zdobyć te karcioszki. Rewelacyjny pomysł. No i oczywiście mister Mime, który również tam się krył. Ale od samego początku ten boksik mnie niesamowicie intrygował i już wiem dlaczego. No czasem bystrością się nie wykazuje, ale teraz mam naprawdę fajne karcioszki dodatkowe poza tymi, które były w klasyku. I co? Przejdźmy do boosterków, zobaczmy, jak będzie to wszystko dropić. I lecimy. Nie po kolei, w żadnej kolejności, tak jak się ułożyło, tak się otworzyło. Let's go! Kodzik dla was i od razu lecimy. Ej, dobra, ej, naprawdę, ten boksik mnie zaskoczył. No to kurczę, fajnie, będę mieć dodatkowe karcioszki tutaj do kolekcji. Zaczynamy, widzę, na spokojnie, ale z dropem. Toedscruel E X, dokładnie tak, ale jest to leciutki dropek, taki, żeby posmyrać, żeby tutaj trochę potizował nas i dał nam większą chęć do trafienia dużych dropów. Kodzik dla was. W sumie jak wy to oglądacie, to albo to oglądacie w Wielki Piątek, albo już w trakcie świąt wielkanocnych, dlatego mam nadzieję, że pomagaliście w domu, tam w kuchni, albo chociaż posprzątać. Mam nadzieję, że umyliście okna dla Jezusa. To jest bardzo, bardzo przecież ważne, bo będzie później sprawdzać z białą rękawiczką. Sprawdźmy Skwovet. Piękny Skwovet, ale nie jest to dropek. I Scizor na kolejnej pozycji, więc na razie spokojnie, ale Obsydian już mocno podropił, jak już kiedyś mówiłem. Z Obsydianu już tak naprawdę praktycznie nie mam co dropić. Kodzik dla was. Co nie znaczy, że kolejna jakaś powtóreczka Charizarda yy, byłaby zbędna, absolutnie, ja tak nie mówię, tylko właśnie nawet bardzo na to liczę. Bardzo na to liczę. Nie pogardzę również jakimś e, tutaj trenerem. Arven zawsze grywalny, więc zawsze miło jest. Vespiquen i X, albo X, w zależności jak to tam woli e, wymawiać. Jak to wolicie wymawiać, tak wymawiajcie. Niech wam nikt nie mówi, jak powinniście wymawiać angielskie nazwy. Spolszczajmy je, jak tylko nam się chce.
Widziałem fajny filmik, już nie pamiętam od kogo, jak właśnie opowiadał, że my Polacy na D V D mówimy D V D, ale już na V H S-y V H S-y. No to jak czytamy to, tą V-kę w środku? Już po, spolszczamy czy nie spolszczamy? Niby ten sam, no nie to samo, nie ta sama technologia, ale mimo wszystko w jakimś stopniu podobna, a tutaj takie zmiany. Medical Energy, okej. Iron Jugulis, który jest przepiękny, kurczę, te kolory e, Future Pokemona i Pokemona w typie neutralnym, klasa. O, złoto! Mamy ekskluzywną kapotkę, złotą! Nie wszystko złoto, co się świeci, ale tu złoto mamy. To złoto się jak najbardziej świeci. Pokręciłem, ale to nieważne. Mamy złotą karcioszkę. No, Paradox Rift. Widzę, że mnie tutaj naprawdę, naprawdę rozpieszczasz. Cudownie. Poza tymi promeczkami już mamy złotą karcioszkę. Premium Collection Boxy. Premium dropy. Ha, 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 ha. Spodziewaliście się tego boosterkowego pojedynku? Pewnie nie. Dobra. Zasady jak zawsze. Wybierz jeden z boosterków. Jeśli na ostatniej karcie, czyli karcie holo, będzie legendarny Pokémon, wygrywasz. Podpowiem Ci, że w dwóch boosterkach masz szansę na zwycięstwo. Powodzenia! Dobra, i wygrywa drugi, trzeci boosterek. Ale to nie koniec, bo wracamy do dobrych dodatków, które jakkolwiek dropiły, czyli Obsidian Flame. Ło! To się rozerwało naprawdę potężnie, albo po prostu ja mam tyle siły w oczywiście moich łapach. Wiecie, jak jest. Może się nie ćwiczę, ale dużo na pewno je, a to przecież daje siłę, jak, jak nic, jak nic. E, dokładnie tak. Co jest Wugtrio? Najważniejsze. Darmanitar, dobra, dobra. Poproszę tutaj coś. Charcadeta, okej. I mamy full artową Gettę. Gettę? Ale nie będę narzekał, mimo tego, że nie wiem, jak się odmienia. Kurczę, fajnie, naprawdę dobrze. Podoba mi się, naprawdę. Lecimy teraz z Paradox Riftem. Kodzik dla was. Co ciekawe, znaczy, co ciekawe, może dla was jest to oczywiste. Ja się nad tym dopiero jak zastanowiłem trochę dłużej, to dopiero na to wpadłem, ale już po początku odcinka możecie się spodziewać, że zbyt bystry to nie jestem. Wszystkie te boksy, które teraz możemy otwierać, jakieś to, o, jest nasza prestiżowa kapotka, yy, praktycznie kończą się na Paradox Rifcie. Dlaczego? Bo po prostu ostatnie dodatki, jakie wychodziły, To były jakieś holiday sety, czy to było właśnie sto pięćdziesiąt jeden, czy Paldean Fates. O, o, próbowałem znaleźć tą nazwę. Te dodatki, które ostatnio wychodziły, były tak dawno temu, znaczy nie tak dawno temu, tylko po prostu tak blisko siebie, że pomiędzy Paradox Riftem był tylko Obsidian Flame i tyle. I dlatego tak najnowszych dodatków nie było. W ogóle strasznie piękna Galvantula. O, tak, żeby tam była ta tarantula w nazwie. Ale bez dropu. Bez dropu, więc nie ma co się tak jarać. Sprawdźmy, czy tutaj uda się coś trafić. Kodzik dla Was. Więc pomiędzy, tak jak, tak jak dokończając, żeby tam dobrze mnie zrozumieć. Po prostu po Obsidian Flamesie od razu było sto pięćdziesiąt jeden, po sto pięćdziesiąt jeden było ten Paradox Rift. Ok, i potem od razu kolejny Holiday Set i mamy taką dziwną sytuację, że teraz jak otwieram jakieś boksy, yy, V-boxy inne, gdzie są yy, boosterki, no to boosterki nie ma w tych boksach Holiday Setów. Boksy, w których znajdują się boosterki z Holiday Setów, to są po prostu oddzielne boksy. Nie ma czegoś takiego, że kupujesz zwykłego boksa i tam będzie jakiś Holiday Set. I tak naprawdę właśnie są takie dziwne przeskoki. Dziwnie to wygląda, jak dla mnie. W ogóle piękny Snorant. Mam nadzieję, że wy rozumiecie mnie. Jak nie, to po prostu dajcie znać w komentarzach i przestanę nagrywać odcinki tak późną porą, bo chyba to mi nie służy. I to bardzo. I ostatnia karta Porygon z. Cztery dropy, ale nie takie złe i dodatkowo naprawdę rewelacyjne promki. Ale nie przedłużam dalej tego materiału, wy wracajcie do rodzinki, do świętowania, albo do odpoczywania, albo do czegokolwiek innego tam robiliście. A my widzimy się następnym razem. Hej!